Bajki dla dzieci. Florka i Melek, legenda o niewidzialnym mieście. Pewnego letniego dnia Florka i Melek wybrali się z dziadkiem na spacer do lasu. Dziadek niósł plecak z termosami, a dzieci miały swoje małe lornetki i notatniki, bo lubiły obserwować ptaki i zbierać ciekawe znaleziska. Gdy doszli do małej polanki otoczonej wysokimi sosnami, dziadek zatrzymał się i uśmiechnął tajemniczo. A wiecie, że kiedyś w tym lesie istniało niewidzialne miasto? Niewidzialne? Powtórzyła Florka z szeroko otwartymi oczami. Czyli takie, którego nie widać? Dopytał Melek. Dokładnie, odpowiedział dziadek. Ale tylko dla dorosłych. Dzieci, które mają czyste serduszka i dużą wyobraźnię, mogą je zobaczyć, gdy są bardzo cicho i bardzo uważne. Florka i Melek zaczęli rozglądać się dookoła, wytężając wzrok. Nagle z krzaków wyskoczył mały, świecący stworek o błękitnych skrzydełkach. Jestem Puk, powiedział cichutko. Zaprowadzę was do niewidzialnego miasta, jeśli obiecacie, że będziecie grzeczni i nikomu nie powiecie, gdzie ono jest. Obiecujemy, wyszeptali jednocześnie. Puk machnął skrzydełkami, a dookoła zrobiło się lekko mgliście. Mgła nie była zimna ani straszna, tylko miękka jak wata cukrowa. Dzieci poczuły, że stają na czymś gładkim i jasnym, jakby pod ich stopami pojawiła się błyszcząca ścieżka. Po chwili mgła opadła, a przed nimi ukazały się kolorowe wieżyczki, domki na drzewach, wąskie uliczki z mostami z liści i kwiatów. Nad wszystkim unosiły się bańki mydlane, w których odbijały się obrazy śmiejących się dzieci. Wow, westchnęła Florka. Czy to naprawdę istnieje? Spytał Melek, dotykając jednej z baniek, która musnęła jego nos. Tylko dla was, odpowiedział Puk. Dzieci, które słuchają opowieści, mają wielkie serca i nie boją się marzyć, mogą zobaczyć to miejsce. To miasto powstało z dziecięcej wyobraźni. Mieszkańcy to duszki snów, kotki grające na fujarkach i misie, które tańczą w rytmie liści. Florka i Melek bawili się z mieszkańcami miasta, skakali przez magiczne kałuże, rysowali po niebie kredkami z chmur i zjeżdżali z tęczowych zjeżdżalni. Było tam spokojnie, ciepło i radośnie. Ale nagle usłyszeli znajomy głos. Florko, Melku, czas na piknik. To dziadek wołał ich z polany.
Puk uśmiechnął się lekko i powiedział: Czas wracać. Niewidzialne miasto nie lubi się narzucać. Zawsze można do niego wrócić, jeśli będziecie pamiętać, jak się tu czuliście. Florka i Melek zamknęli oczy, a gdy je otworzyli, znów byli na polanie. Dziadek właśnie rozkładał koc. Dziadku, to miasto naprawdę istnieje? Zapytała Florka, patrząc w niebo. Dziadek tylko puścił im oczko i podał kanapki. Morał. Wyobraźnia i dobroć w sercu mogą otworzyć drzwi do niezwykłych miejsc. Obserwuj, polub, udostępnij. Do usłyszenia.